Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na Giełdzie Papierów Wartościowych. Spotykamy się z okazji debiutu spółki INVISTA S.A. Są z nami przedstawiciele, zarząd spółki. Witam bardzo serdecznie pana Cezarego Nowosada, prezesa zarządu.
Dobry.
Oraz jest z nami pan Jan Bazyl, członek zarządu spółki INVISTA. Witam serdecznie. Proszę Państwa, przygoda z giełdą tej spółki to nie dzisiejszy debiut. To już prawie 5 lat, albo ponad 5 lat, kiedy spółka zadebiutowała na rynku New Connect. Co prawda na mniejszej giełdzie, ale myślę, że przez okres pięcioletni można zdobyć duże doświadczenie i zapoznać się z funkcjonowaniem rynku kapitałowego, rynku publicznego. Myślę o doświadczeniach swoich na rynku New Connect. Poprosimy zaraz pana prezesa. A właśnie dzisiaj spółka przechodzi na rynek regulowany, troszkę wyższe oczekiwania. Myślę, że i też wyzwania większe dla spółki, ambitniejsze plany i strategie, ale o to poproszę pana prezesa. Bardzo proszę o podzielenie się z nami doświadczeniami, ewentualnie co dał ten rynek New Connect państwu, jeśli chodzi o spółkę. Bardzo proszę, panie prezesie.
Dziękuję. Ja może taki krótki rys historyczny postaram się nakreślić. Spółkę INVISTA przejęliśmy 3,5 roku temu, która była wtedy w stanie dużo daleko gorszym niż w obecnej chwili. Wydaje mi się, że w ciągu tych 3,5 lat udało nam się spółkę bardzo mocno postawić na nogi i zrestrukturyzować. Dzięki zaufaniu naszym akcjonariuszom i ich wsparciu spółka dzisiaj przechodzi na giełdę, co jest dla nas bardzo szalenie istotną i ważną chwilą. Czekaliśmy na ten moment już ponad rok, stąd nie chciałbym przedłużać. I bardzo nam się śpieszy, żeby zadzwonić już tym dzwonkiem. Moim marzeniem jest, tak jak 8 lat temu dzwoniłem tym dzwonkiem przy przejściu pewnej spółki do WIG-u 20, tak żebyśmy za 8 lat znowu dzwonili, przechodząc Invistą do WIG-u 30. Także dziękuję bardzo.
No tak, to teraz duża giełda, różne wyzwania. Myślę, że przed spółką również nowi inwestorzy, przed którymi trzeba się zaprezentować, ale to spółka wie bardzo dokładnie. No to proszę Państwa, przechodzimy do bardziej uroczystej chwili, ponieważ spółka, tak jak powiedziałam, w tej chwili będzie notowana na głównym parkiecie. Zabieramy spółce przysłowiowo symbol rynku New Connect i oczywiście obdarzymy spółkę naszym transparentnym bykiem. To jest symbol mocy, prawda? I tego spółkę życzymy, aby na rynku głównym podołała tym wszystkim wyzwaniom i żeby nabrała jeszcze większego wiatru w żagle. Bardzo proszę.
Wracamy, tak?